Prawie tysiąc domostw z Wisznic oraz kilku gmin ościennych wyposażono w instalację solarną. Inwestycję udało się zrealizować w ramach środków unijnych. Każde gospodarstwo domowe dopłaciło do instalacji tylko dwa tysiące złotych, dlatego chętnych nie brakowało.
Złożyliśmy taki wniosek na dziewięćset dwadzieścia osiem instalacji kolektorowych, zarówno w instytucjach publicznych, jak i w domach osób fizycznych. Na początku zaplanowaliśmy, że we wszystkich instytucjach publicznych będą kolektory słoneczne, natomiast w, w trakcie realizacji projektu, czy w trakcie robienia dokumentacji technicznych okazało się, że, że w niektórych po prostu nie ma potrzeby robienia kolektorów, ponieważ zużycie wody jest tak małe, na przykład w wiejskich domach kultury, że, że jest to ekonomicznie nieuzasadnione. I wtedy dodawaliśmy kosztem instytucji publicznych osoby fizyczne. Te dziewięćset dwadzieścia osiem instalacji kolektorowych zamontowanych jest już praktycznie, bo projekt jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zrealizowany w pięciu gminach, które działają w porozumieniu Dolina Zielawy. Jest to gmina Wisznice, gmina Rososz, gmina Podedwórze, gmina Jabłoń i gmina Sosnówka. Mamy różne, to, to ile w której gminie jest zamontowanych kolektorów zależało od tego, ilu mieszkańców wstępnie nam się zgłosiło. W gminie Wisznice zgłosiło się siedmiuset mieszkańców, a, a mogliśmy założyć no tylko niestety połowę, czy około trzystu pięćdziesięciu instalacji kolektorowych. Najsprawiedliwszym sposobem wydawał nam się sposób losowania i tak to przeprowadziliśmy. Każda osoba losowała albo wybór kolektora, albo instalacji kolektorowej, albo miejsce na liście rezerwowej. No i, i tak też wybraliśmy te trzysta pięćdziesiąt osób, natomiast mamy nadal, no w tej chwili to już pewnie chętnych dużo więcej niż trzysta pięćdziesiąt tylko, ponieważ kolektory okazały się strzałem w dziesiątkę.
Mieszkańcy nie kryją radości.
Kiedyś słyszeliśmy z mężem o, o takich instalacjach, nawet myśleliśmy o, o takim samodzielnym założeniu, tylko to jest e, koszt bardzo duży. No i, i udało się, że, że tutaj właśnie w gminie powstał taki pomysł, napisany został taki projekt i my jak najbardziej e, w to się włączyliśmy, złożyliśmy takie, e, no, wniosek na to.
Wisznice są jedną z najprężniej rozwijających się gmin na Lubelszczyźnie i jedną z najumiejętniej korzystających z funduszy unijnych. Kolejny głośny projekt, który ma powstać w gminie, to budowa farm wiatrowych.